Zastanawiacie się, czy zakup traktorka do koszenia trawy w zimie ma sens? Czy dzięki temu można go kupić taniej? Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o moich tegorocznych doświadczeniach i przemyśleniach w tym temacie. Jest to moja opinia oparta na poszukiwaniach informacji w internecie, rozmów z użytkownikami tego rodzaju sprzętu, sprawdzaniu cen oraz dostępności. Do tej pory ogród kosiłem za pomocą kosiarki żyłkowej. Wybór po kilku innych podejściach padł na nią, ponieważ teren jest według mnie duży, mieszkam na wsi, teren nie jest równy, a jakość trawy pozostawia wiele do życzenia. Wykorzystywałem mocniejsze żyłki typu trójkątne czy kwadratowe. Od dawna walczyłem z marzeniem, aby kupić traktorek do koszenia trawy. W jesieni postanowiłem działać i zacząłem szukać tego rodzaju sprzętu. Od razu podjąłem decyzję o zakupie nowego traktorka. Długo zastanawiałem się, czy wybrać traktorek z koszem, czy bez. Tak jak wcześniej mówiłem, u mnie trawa jest bardzo gęsta. Miałem obawy, czy traktorek z koszem sobie z nią poradzi. Nie mam czasu, aby kosić taki teren co najmniej raz w tygodniu. Teren ma także wzniesienie, które muszę pokonać, aby dostać się do fragmentu ogrodu. Nie grabię, nie zbieram trawy, poza ogrodem z kwiatami przed domem. W przyszłości chciałbym także wykorzystywać traktorek do odśnieżania podwórka. Dlatego potrzebowałem traktorek większej mocy. Między innymi dlatego wybrałem taki bez kosza. Wybór padł na traktorek Cedrus C Trac dziewięćdziesiąt osiem H S. Ma on szesnaście koni mechanicznych, pojemność czterysta pięćdziesiąt dwa centymetry sześcienne, szerokość koszenia dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, wysokość koszenia w siedmiu poziomach od trzydziestu do dziewięćdziesięciu milimetrów, hydrostatyczną skrzynię biegów oraz możliwość koszenia także na biegu wstecznym. Początkowo jego cena w okolicach października na stronach internetowych sklepów wynosiła około dziewięć i pół tysiąca złotych. W listopadzie spadła na osiem i pół tysiąca i utrzymuje się do teraz. Jest to więc o tysiąc złotych taniej. Dla mnie dużo. Pytając w innych sklepach firmowych, także oferowali mi zniżkę w wysokości ponad tysiąca złotych. Na przykład z szesnastu tysięcy dostałem propozycję na czternaście i pół tysiąca. Jak się okazało, kolega z pracy też skorzystał z promocji i kupił traktorek, ale z innej firmy, także po niższej cenie. Jakie są plusy zakupu takiego sprzętu w zimie? W zimie mamy więcej czasu na przemyślenie, co potrzebujemy, w jakiej cenie. Nie mamy z tyłu głowy, że trzeba zaraz czymś móc skosić trawę. Sprzedawcy mają więcej czasu dla każdego klienta, jest ich mniej. Czasami także w promocji dodają różnego rodzaju akcesoria.
A jakie pojawiają się problemy przy takim zakupie? Do sezonu na koszenie trawy trzeba poczekać trzy cztery miesiące. Nie można go od razu przetestować i sprawdzić na przykład, czy napęd działa pod obciążeniem. Taki traktorek dostaje się złożony, zalany płynami, gotowy do pracy. Trzeba więc go przygotować do przezimowania, między innymi opróżnić zbiornik na paliwo, by się ono nie zdegradowało, albo odpiąć akumulator, jeśli nie trzymamy traktorka na przykład w garażu, czyli suchym i ciepłym miejscu. Ktoś mnie zapytał, czy nie szkoda gwarancji. Po przemyśleniu sprawy uważam, że jakbym kupił traktorek w sezonie, to i tak nadejdzie w końcu zima, okres, w którym się go nie używa, chyba że do odśnieżania. Czyli w gruncie rzeczy będę mógł go używać na gwarancji tę samą ilość czasu. Gdy już go trochę poużywam, postaram się przygotować jego recenzję. Podsumowując, według mnie jak najbardziej warto przemyśleć zakup takiego sprzętu zimą. Cena jest niższa, jest mniejsze zainteresowanie, więc sprzedawcy są bardziej skłonni dać większy upust ceny. Na początku sezonu mamy wszystko gotowe, nie musimy w pośpiechu szukać sprzętu, który nas zadowoli. Wtedy trzeba będzie potencjalnie dłużej czekać na przygotowanie i wydanie traktorka. Czas zweryfikuje, jak będzie wyglądać cena tego modelu w marcu, kwietniu czy maju. Postaram się to sprawdzić i dodać ją w pierwszym komentarzu. To tyle na dzisiaj. A ty co sądzisz na ten temat? Warto kupić taki sprzęt w zimie? Zapraszam do podzielenia się opinią w komentarzu. Zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale. Jeżeli moje treści Ci się spodobają, to go zasubskrybuj.